No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku wraz z największym w tej dziedzinie ekspertem, czyli z panią prezes, jedziemy na testy Tesla Model 3 Highland. Także będziemy mieli okazję się przejechać tym samochodem i Patrycja będzie mogła wypowiedzieć się z perspektywy długoletniego użytkownika Tesla Model 3, czy zaszły jakieś istotne różnice i czy te zmiany w tym najnowszym modelu się jej podobają. Także serdecznie Was zapraszam, oglądajcie. W momencie, kiedy jedziemy już do salonu Tesli w Ząbkach, porozmawiamy trochę, podpytam Patrycję na temat tego, czego ona się spodziewa, bo musicie wiedzieć, że Patrycja ani ja w zasadzie fizycznie jeszcze nie mieliśmy okazji tego samochodu dotykać. Na premierze, tak jak zresztą pamiętacie z naszego wcześniejszego materiału, był tylko Andrzej i Wiktoria, a myśmy nigdy fizycznie tego samochodu nie dotykali. Widzieliśmy już ten pojazd, chociażby w Gigafactory w Berlinie, ale nie dotykaliśmy go, więc wiemy, jakie zaszły w nim zmiany, ale nie wiemy, czego faktycznie od strony takiego touch and feel materiałowego się spodziewać. Więc Patrycja, może powiedz tak ze swojej perspektywy, co Ci przeszkadza w tym samochodzie i czego byś się spodziewała po tej nowszej wersji?
Jeśli chodzi o komfort jazdy, to spodziewałabym się, że popracowali nad zawieszeniem i samochód będzie mniej tłukł. Nie będzie taki, że tak powiem, twardy.
Nie będzie taką taczką.
Dokładnie tak jak mówisz. Natomiast na co dzień, w środku, to co mi brakuje teraz w tym samochodzie, to już mówiłam wiele razy, podgrzewanej kierownicy i wentylowanych siedzeń, bo co bym nie robiła, nawet jeżeli będę pamiętać o tym, żeby schłodzić samochód wcześniej latem, to mimo wszystko jak się wsiada, to strasznie później parzy w plecy. Także to są takie dwie rzeczy, które chyba najbardziej mi brakują. Z zewnątrz to tyle widziałam, tylko że się światła różnią.
Nie tylko przednie, tylne również. I wyobraź sobie, że jest taka jedna rzecz, której być może nie zauważyłaś, że tylne światła są zintegrowane z klapą.
Tylnych nie widziałam.
Czyli nie ma już tak, że jak otwierasz klapę, to część tylnego zespolonego światła zostaje w klapie, a część na błotniku. Teraz całe światło idzie do góry razem z klapą. Także takie ciekawe rozwiązanie, którego w zasadzie ja osobiście nigdy w żadnym innym samochodzie nie spotkałem. No ale to jest temat marginalny, powiedziałbym. Dodatkowo w dolnym dyfuzorze mamy też powtórzone kierunkowskazy na przykład. Okay, to jest taki też niewielki drobiazg. Przednie światła są rzeczywiście zmienione. Są różne opinie na temat tego, czy ten wygląd jest lepszy czy gorszy. Myślę, że z twojej perspektywy to też nie ma dużego znaczenia.
Wygląd nie, no bardziej ten komfort jazdy, czyli dla mnie tak, zawieszenie, aczkolwiek zawieszenie, jestem w stanie się do tego przyzwyczaić, głośna muzyka i nie słyszymy. Natomiast, no mówię, podgrzewana kierownica zimą, tak, to jest coś, czego mi brakuje. Wentylowane siedzenia, żeby latem nie parzyło, też. Zastanawiam się, czy może popracowali nad Szybą u góry?
Termoprzepuszczalnością szyby. Wiem, o co ci chodzi i tutaj tak naprawdę nie udało mi się znaleźć jasnej informacji na ten temat. Myślę, że te thermal efficiency, jak to się mówi po angielsku, na pewno to też gdzieś tam było jakimś zagadnieniem pracy nad tym samochodem, natomiast obawiam się, że dzisiaj w obecnych warunkach będzie nam ciężko to przetestować, żebyś się spodziewała po nowej Tesli Model 3 Highland.
No większego zasięgu, nie? Ale to po każdym samochodzie elektrycznym.
I tutaj myślę, że znaczy tak, nie, pewnie tego też nie będziemy w stanie sprawdzić po tym krótkim teście, ale według tego, co zapowiada producent, no to rzeczywiście zasięg będzie wydłużony. Abstrahując od tego, że oczywiście Tesla notorycznie pracuje nad tym, żeby udoskonalać swoje systemy i ta wydajność z baterii jest dużo większa, to poprawiono zdecydowanie współczynnik oporu powietrza. Jest on na tyle niski, że można powiedzieć, że Tesla Model 3 Highland, to można to wprost powiedzieć, jest Teslą o najmniejszym współczynniku oporu powietrza. Więc jest w stanie według teoretycznych danych WLTP przejechać nawet powyżej 600 km. Mówię to o modelu tylnonapędowym.
Czy tylny ekran, tak? Czy na nim można wyświetlać podczas jazdy rzeczy, czy tylko na postoju?
No właśnie tego nie wiem. I to też może musimy się...
Jeżeli podczas jazdy, to okej. Rzeczywiście w sytuacji, kiedy mam jakąś tam dłuższą podróż, to jest dobre, mogę puścić i mam
Masz załatwionych tylnych pasażerów?
tak, mam ich z głowy. Natomiast jeżeli tylko podczas postoju, no i też jest to jakiś plus, bo generalnie nie lubię, jak mi się tutaj pchają, żeby coś tutaj zobaczyć na wyświetlaczu, tak?
Nie, ale tamten wyświetlacz będzie wydatnie mniejszy.
Albo żeby pograć.
To jest, jeżeli nawet by można było, aczkolwiek ja nie wiem i szczerze mówiąc nie czytałem na ten temat aż tak dokładnie, ale nawet gdyby można było, to to będzie raczej rozwiązanie tylko na podróż i awaryjne, bo ten wyświetlacz jest po prostu mały. Do oglądania kontentu wideo wydaje mi się, że zdecydowanie tutaj preferencja będzie szła w stronę tego głównego.
Znaczy, dzieciom to i telefon wystarcza, więc tutaj rozmiar pewnie nie będzie miał znaczenia.
Mhm. Obawiam się, że niestety nie będzie takiej możliwości, ale to musimy sobie gdzieś potwierdzić w jakichś zewnętrznych źródłach.
To jest pytanie do pasażerów. Myślę, że ci, którzy podróżują ze mną z tyłu, to byliby zadowoleni, gdyby można było tam puszczać gry. No nie, nawet nie tyle co filmy, co gry.
Ja tutaj widzę tylko jedną rzecz, która mnie osobiście cieszy, aczkolwiek to jest kwestia mocno techniczna, więc pewnie ciebie też nie będzie specjalnie ona interesować od strony użytkowej. Ja domniemuję i pewnie prędzej czy później się tego dowiemy, że ten komputer, który jest zainstalowany w Tesla Model 3 jest współbieżny, albo tożsamy, o może lepsze słowo, z tym, co znajduje się w Tesla Model S Palladium. Czyli jest to komputer, który ma zewnętrzną kartę graficzną, co oznacza, że w tym samochodzie będzie można grać w dużo bardziej zaawansowane gry i ogólnie będzie można się, samochód będzie miał lepsze możliwości przetwarzania wideo, tak? Czyli obraz z kamer i tak dalej, i tak dalej. Więc dla mnie to jest akurat interesujące.
O, ty o kamerach, a mi się właśnie przypomniało, że kolejna rzecz, tak jak i z większym zasięgiem, to coś, nad czym Tesla mogłaby popracować, to są automatyczne wycieraczki, które automatyczne są nie wtedy, kiedy trzeba i nie tak, jak trzeba.
Tak, ale to jest kwestia tego, że Tesla używa oczywiście jak zawsze bardzo specyficznego systemu i polega na tym, co wykazuje kamera. No i tak jak zresztą większość z Was, użytkowników, wie, i ja to wiem, ten system po prostu jest daleki od doskonałości. Elon Musk wielokrotnie obiecywał ten temat rozwiązać kolejnymi update'ami, niestety to się nie udaje i wygląda na to, że być może nigdy tego tematu nie będzie w stanie rozwiązać. Ja oczywiście trzymam kciuki bardzo mocno, bo wierzę w determinację i pomysłowość Elona Muska i jego grupy inżynierów, ale na tą chwilę niestety wygląda, że panowie się nie uporali z tym problemem i niestety w nowej Tesli też ten problem nie został rozwiązany. No dobrze, Patrycja, siedzimy teraz w Tesli Model 3 Highland, no i twoje pierwsze spostrzeżenia.
No, jest ładniejsza w środku.
Ładniejsza jednak.
Zdecydowanie tak, wiecie, mi się nie podobało mi się to drewienko, które było w starszych wersjach.
Ja będę przy okazji twoim telefonem pozwolić nagrywał też, co to się dzieje.
Dobrze, tu zamiast drewienka jest jakiś dywanik <laughs> albo kawałek sofy.
Tak, jeans. Ja to nazywam jeans, aczkolwiek to nie jest jeans, to jest jakieś takie płótno fajnie naciągnięte.
Są te LEDy takie podświetlane, które kojarzą mi się z testem Mercedesa.
I jeszcze chciałem też powiedzieć od razu na tym filmie, że moi drodzy, nie ufajcie kobietom, bo jeszcze przed chwilą zupełnie Patrycja mówiła, że nie, to w ogóle nie ma znaczenia wnętrze, no, no, no. No a jednak ma, prawda?
No, ma, tak, tak. No jest ładniusi, no co mam powiedzieć. No, na co dzień nie narzekam, ale ten jak się wsiada jest ładniusi. A tu jest chyba coś innego, nie? Jakiś taki zamiast plastiku zamsz.
No taki, tak, wygląda jak skóra licowa, to jest jakaś taka alkantara, nie wiem, jak ja się nie znam na materiałach, także się nie wypowiem.
I te drzwi od wewnątrz są inaczej wyprofilowane, to zauważam. Kierownica ma moim zdaniem trochę inny kształt. No
Bardziej mięsista jest też takie, odnoszę wrażenie.
nie ma manetek, więc przepraszam, manipulatorów.
Manipulatorów.
Więc kierunkowskazy są na kierownicy, a biegi są na ekranie, z którymi
Ale porównując też do Tesla Model S Palladium i Xa, tutaj, bo tam też biegi można zmieniać tutaj, z pozycji konsoli tej, gdzie się ładuje telefony, a tutaj tego nie ma, także to jest pewne ograniczenie.
telefon.
Też mi się to podoba. Wiesz, o co chodzi? O, to wam pokażę tutaj od razu. To mi się podoba i to jest to same z tym, co mamy w Tesli Model S czy X Palladium.
Ale podoba Ci się, że jest inny materiał wykończeniowy, czy...
Nie, że to tak fajnie chodzi, a nie i się tak nie zacina.
A, dobrze. Że zasłaniane są, tak? No bo...
Tak, i że można sobie odsłonić połowę na przykład tylko.
Okej.
To jest super. Jeszcze zobaczmy w podłokietniku, co się dzieje. A tutaj większych zmian nie ma. Mamy jedno USB. Ale nie wiem, czy będę w stanie to dobrze pokazać. O, jedno.
Tak, komfort jazdy jest zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Ja tutaj specjalnie nie omijam studzienek w drodze.
W swoim to byś omijała.
W swoim bym omijała, tak? Tutaj nie omijam i nie tłuczę, powtórzę to jeszcze raz. Jest wygodnie. Nie wiem, czy się zmieniły siedzenia.
Poczułaś to wentylowanie siedzeń, czy nie poczułaś?
Nie, nie czuję.
Ja też właśnie nie poczułem.
Nie chłodzi. Nie wiem, czy może dlatego, że jest wyłączone.
Dobra, zobaczmy teraz. A nie, teraz czuję, dobra.
Teraz wieje, teraz wieje.
No to wyłącz proszę, to wiemy, że wentylacja działa. To jest ważne. Co do tego, o czym mówiłaś, jak jechaliśmy, to wydaje mi się, że ta szyba ma dużo lepszą, jest bardziej przystosowana, jakby to się specjalnie nazywa, ja już nie pamiętam nazwy, ale ta szyba ma taki zielonkawy odcień, co oznacza, że ona jest bardziej termiczna. Cokolwiek to znaczy, ogólnie w samochodach, gdzie dba się o to, żeby jakby wnętrze było oddzielone od zewnętrznych warunków, kiedy jest nasłonecznienie, mają właśnie takie szyby. Jedziemy powyżej setki i no jest cicho. Jest, rzeczywiście Tesla zrobiła tutaj kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o wygłuszenie. Znaczy, okej, ja nie będę tego porównywał do Mercedesa, ale w porównaniu do wcześniejszej trójki jest widać, czy czuć różnicę, słychać, przepraszam.
Całe szczęście.
Dodatkowo nie wiem, czy zauważyłeś, że jest wskaźnik martwego pola.
Tak, widzę, że się świeci.
Tutaj masz takie światełka.
Tak.
A to akurat teraz mamy, to mogę wam pokazać. O. Bo jak podjedziesz do ciężarówki, to będzie widać jeszcze raz.
Już podjeżdżam.
Wskaźnik martwego pola. O proszę, widzicie? Zapaliło się i tutaj pod siateczką jest taki ledzik czerwony, który nas o tym informuje.
Dobrze.
Nie cykaj się, nie cykaj się.
Cykam się, cykam się.
Nie cykaj się, autopilot jedzie lepiej niż ty.
Nie chciałabym, żeby mnie tam do rowu gdzieś.
Widzisz, jak ładnie skręca? Przy okazji testujemy, jak skręca.
No.
Jedzie, jedzie. Nic się nie przejmuj. Już pierwszy sygnał, delikatnie obróć kierownicę, ale teraz z czerwonymi rączkami, także dzieje się. Jedziemy. Ale długo dosyć, o. I komunikat.
Zatrzymuję się. Ja w ogóle nie trzymałam nóg na tym ani nic.
Taki komunikat, który mówi o tym, że asystent będzie dostępny dopiero po zaparkowaniu i ponownym ruszeniu. No to możesz jechać. Także tak to wyglądało, jeżeli chodzi o autopilota. Tak. Ło, jest dobrze, to jest tylko long range. Jest. No, ładnie. Jak na long range'a to ho, ho. Jest ciszej. Umówmy się. Zresztą <laughs> będzie bardzo dobrze słychać też, będziecie jako nasi widzowie dobrze słyszeć to we wnętrzu. Jedziemy teraz taką typową polną drogą polską. Nie, no nie zwalniaj właśnie, no bo jak inaczej to sprawdzimy? Dajesz. Jest spoko.
No jest, jest.
Jest mega spoko. Znaczy, znowu wszyscy musicie pamiętać, że my to przyrównujemy oczywiście do Tesli. Więc no nasze nie ma wstydu, tak, ale nasza percepcja jest spaczona, co chciałem powiedzieć, bo wielu ludzi może teraz powiedzieć i pewnie wielu z was napisze, że no to ale w Mercedesie, ale w BMW.
Nie, ale nie ma wstydu tutaj, Bartek. W porównaniu do innych nie ma.
No tak, zgadzam się i faktycznie jak testowaliśmy Mercedesa, było super, ale jeżeli chodzi o Teslę, to jest tutaj ten samochód w kontekście tych budżetowych modeli wyznacza nowe standardy.
Tak.
I musimy pamiętać, że mamy do czynienia z samochodem, który kosztuje 220 tysięcy złotych. Jak na samochód elektryczny to jest naprawdę mega oferta. Teraz, jak na to patrzę, Wziąwszy pod uwagę to, jak bardzo ten samochód się zmienił. To jest taki mały model S Palladium, a nie nowa trójka. Ja jestem pod wrażeniem. Tak jak na początku dosyć mocno trywializowałem ten lift tej Tesla Model 3, uważając, że to jednak jest tylko taki po prostu lift. No i faktycznie on tak jakby od strony tej kosztów prawdopodobnie to nie jest jakiś drogi lift, ale Tesla zrobiła duży krok do przodu.
Wiesz co, bo tu nawet nie słychać skrzypienia tych plastików, nie?
No nie, no dokładnie.
A już nie mówię tylko o zawieszeniu, że jest ciszej, to tutaj nie słychać. Chyba że to nowość. Bo to też trzeba wziąć pod uwagę, nie? Że samochody kilkuletnie może już...
No ale miałeś samochód nowy praktycznie i jednak mimo wszystko to nie było tak idealnie. No najgorzej było w pierwszej trójce, bo ona miała dodatkowo te plastiki takie z takiego twardego glossy plastiku i on był podatny na to, żeby raz, że się rysował, a dwa, że był podatny na takie skrzypienie. A tutaj jest no Tesla na pewno bardzo mocno wzięła sobie do serca to, co mówili klienci przez długie lata. Bo klienci narzekali strasznie, że te samochody to taczki. Ja nawet sam na swoim teście mówiłem, że to jest Dacia Logan elektromobilności. No i Tesla zrobiła tutaj zdecydowanie bardzo mocny krok do przodu w kontekście tego, co tutaj teraz mamy w tym konkretnie modelu. A zrobiła to jednak budżetowo. Czyli nie musiała rozbijać banku, nie musiała podnosić ceny tego pojazdu. Mamy ten samochód, żebyś miała też świadomość, jest oferowany dokładnie tej samej cenie, jak był oferowany wcześniejsze modele. Więc cóż, konkurencja chyba na razie nie ma absolutnie startu. Jeszcze czy zauważyłaś, jak bardzo płynnie jak pracuje grafika w ogóle?
Taki...
Nie wiem, czy zauważyłaś tą różnicę, bo ja akurat zwróciłem w międzyczasie na to uwagę, na to, jak na ekranie przewijają się te wszystkie samochody, które mijamy.
No to nie, bo ja akurat skupiona jestem bardziej na drodze, tak? Więc...
I chodzi mi o to, że na przykład ta grafika w momencie, kiedy jeździsz nawet trójką czy moim X-em z MCU2, która jest na Intelu, to tutaj bardzo często dochodzi do takich artefaktowych zachowań. Tak? Ten samochód nagle gdzieś tam się na twój pas wbija, ta grafika tak się ladża, a tutaj to wszystko jest takie ultra płynne.
Mhm. Tak, są takie. Ten obraz z kamer też chyba, nie? Bocznych jest taki bardziej
No, jeżeli jest tak, jak myślę, czyli mamy do czynienia tutaj z zewnętrzną kartą graficzną, no to ten samochód ma wielokrotnie lepsze możliwości, jeżeli chodzi o procesowanie obrazu niż dotychczasowe modele, które korzystały w cudzysłowie ze zintegrowanej grafiki.
w rzeczywistych kolorach.
Tak jak zresztą nawet wcześniejsze Ryzeny w Teslach Model 3 też korzystały z takiej okrojonej wersji MCU3, a tutaj mamy prawdopodobnie już wersję na full wypasie, czyli z zewnętrzną grafiką. Tesla po prostu pewnie zmierza do tego, żeby zunifikować te komputery i wszędzie mają być takie same. A jednocześnie daje też więcej klientów, no bo to faktycznie ta grafika pracuje tak fajnie i tak płynnie.
Jasne, że za 10 lat będziemy narzekać. Tak jak teraz narzekamy na MCU1, co niektórzy, ale teraz robi to wrażenie. Filozofia tego samochodu to też oddaje filozofię pojazdu, który jest tak naprawdę komputerem w głównej mierze. I wszystko wywodzi się z logiki działania komputera i tak naprawdę komputer jest, jakby to nazwać, sercem tego pojazdu. Nie silnik, nie nic innego. De facto komputer i te systemy, z którymi ty się komunikujesz, ten cały interfejs to jest główna rzecz w tym pojeździe, która powoduje, że on jest taki inny.
Zaczynamy. No więc pierwsza różnica to tutaj mamy LEDy. Ich kolor można ustawić. A tutaj zamiast plastiku mamy taki milusi zamsz, czy coś takiego. Cała reszta bez zmian. Przepraszam, w środku mamy wykładzinę podłogową, tak, wyłożoną. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, bo jak coś się rozleje, to ciężko będzie to wyczyścić. To, co mówiliśmy, czyli te siedzenia są przystosowane do wersji chyba bogatszej, która będzie miała również wentylowane siedzenia z tyłu. Mamy wyświetlacz. Tu jest sterowanie klimatyzacją w tym momencie. O, daje mocno, daje mocno. Dobrze, włączamy, że tak powiem, ciekawsze rzeczy. To, co będzie pasażerów z tyłu interesowało i tak jak już mówiliśmy, działa to tylko na postoju, tak? Czyli mamy Netflixa, że na postoju tylko?
To akurat jest słabe, nie? No tak przy okazji. Tak.
No, może ze względów bezpieczeństwa, żeby nie rozpraszać kierowcy.
Sterowanie siedzeniami, ale tylko z tyłu, widzisz?
Można tak, sobie podgrzewać. A, jak cię wkurzy pasażer z przodu, <laughs> bo ci za bardzo na nogi, zobaczcie. Można. Ja sobie tu od razu grzanie włączyłam niepotrzebnie. Można przesuwać.
A, czyli można powkurzać trochę pasażera przynajmniej, bo kierowcy...
Tak, tak. Jak ktoś się za bardzo tam rozłoży i będzie was blokował, to wy możecie go przywrócić, że tak powiem, do pionu. No i klimatyzacja.
Okej.
A tutaj jeszcze wydaje mi się...
Jeszcze może bagażnik byśmy zobaczyli.
Dobrze, bagażnik.
To jest ciekawa historia.
Nie wiem, czy jest w stanie mnie zaskoczyć. Czekaj, może wezmę tylko tak. A, drzwi są otwarte. Napis Tesla, gdyby ktoś nie wiedział. Nie, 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 nie.
No nie, niczym się nie różni specjalnie.
No jest tylko <laughs> piękny, piękny i czysty.
Chyba tylko tym, że te lampy są właśnie takie o, wystające tutaj.
A, na klapie.
Tak.
Okej.
No i ten dyfuzor też się różni, ale to jest różnica, która jest naprawdę mało zauważalna dla użytkownika końcowego. Jest taki bardziej plejdowy i tutaj też są migacze, czy kierunkowskazy wszyte. Także tym się różni od tej wersji wcześniejszej.
Można jeszcze sprawdzić, a co to takiego? Tego ja u siebie nie widziałam.
Takie odbijanie drzwi chyba z tego, co kojarzę. Mogę zobaczyć? Widzisz?
Mhm. Jeszcze możemy zobaczyć z przodu bagażnik.
Czy coś się zmieniło? Chyba nie.
A, dużo się zmieniło, zobacz.
Spryskiwacz tutaj, zamiast tu.
<laughs>
To jest lepsze, wam powiem, bo tutaj trzeba mieć dużo umiejętności, żeby nie narozlewać. Tutaj jest to wygodniejsze moim zdaniem, tak?
Ja widzę jeszcze jedną różnicę z perspektywy bezpieczeństwa. Tutaj mamy pirotechnikę do odstrzeliwania maski w górę. Tego we wcześniejszych modelach Tesla Model 3 nie było, także na pewno bezpieczeństwo jest tutaj na większym poziomie. Ja sobie jeszcze pozwolę jedną rzecz zrobić. Mogłabyś mi pomóc troszeczkę?
Daj, ja potrzymam.
O! Zobaczymy, co tu się kryje. Tak, mamy naszą 16-woltową bateryjkę. Potrzymaj, to ja teraz może ja się tutaj wchodzę z plecakiem, także musicie mi to wybaczyć. Ok, zaglądamy sobie. Tak, mamy lupkę bezpieczeństwa, tutaj już taką, o, mamy naszą 16-woltową baterię standardową. Także jeżeli chodzi o to, co tutaj się kryje we wnętrzu, na pierwszy rzut oka niewiele się zmienia, oprócz tego, co powiedziałem, czyli mamy pirotechnikę do wystrzeliwania maski. No i zmieniła się też tutaj ta przysłona, no bo w tej przysłonie teraz już nie ma miejsca na ten właśnie jakby wlew płynu do spryskiwaczy. Mocowanie wanny troszeczkę się zmieniło, umiejscowienie haka, który mamy wkręcany, też jest tutaj troszeczkę inne. On był wcześniej tutaj, jeżeli dobrze pamiętacie, taka była taka kształtka. No i tyle. Wydaje mi się, że maska też się troszeczkę różni tymi wytłoczeniami tutaj. To jest dodatkowa różnica, jeszcze to o tym możemy powiedzieć, że kartę, tak jak i w Tesla Model S Palladium, kładziemy teraz tutaj, żeby można było ruszyć samochodem. Nie tutaj w tym miejscu, które z reguły też powodowało, że ta karta wypadała i tak dalej.
Tak, spadała, tak, to było tak.
Dobra, robimy wsteczny. Teraz ja trochę siądę za kierownicą krótko, żeby opisać swoje wrażenia. Jesteśmy już pod salonem w Ząbkach, tak długo nie poprowadzę. No ale ja ogólnie nawet jak jechałem już z Patrycją, a ten mały fragment, muszę powiedzieć, że nigdy nie byłem jakimś szczególnym fanem Tesla Model 3, a tutaj trochę mi się zmienia i uważam, że jeżeli pojawi się podobny lift Y, będę skłonny zmienić X na Y.
O, dziękuję.
No, też chciałem trochę pokorzystać. Co tu dużo mówić. Nie, powiem szczerze, że jest naprawdę fajnie. Naprawdę fajne autko zrobiła Tesla na bazie trójeczki. I tak naprawdę niewiele trzeba było zmienić, żeby ten samochód był bardzo dużo bliższy do tego wymarzonego ideału samochodu elektrycznego. Dobrze, wjeżdżamy sobie spokojnie. I zaparkujemy samochód tak, żeby...
Czyli jak był zaparkowany, to się świeciło na czerwono, a teraz nie.
Tak. No pewnie w różnych trybach i w różnych sytuacjach to oświetlenie ambilightowe świeci w różnych kolorach. My też nie mamy czasu, żeby specjalnie ten samochód jakoś mocno tam testować.
Proszę, popatrzcie, jak ładnie, wyraziście.
Jak ładnie ktoś tu parkuje przede wszystkim.
No to też, ale jak kamerki są ładnie czytelne.
Popatrzcie.